Cześć, kochani, leżę tu sobie, gdyż nie mam siły, bo jest tak strasznie gorąco. Nie mam klimatyzacji, mam tylko jakiś taki wiatrak marny w kuchni. Teraz musiałam zamknąć drzwi, żeby go nie było słychać, więc jest mi naprawdę okropnie gorąco. I tak zastanawiam się, jakby to było, gdybym była bardzo bogata. Obejrzałam trzecią część trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Matko, to jest chyba i znowu, czy jakoś tak. No w każdym razie jest tam coś trzysta sześćdziesiąt pięć dni, coś tam dalej. Ech, przyznaję, że nie obyło się to bez takiego bólu wewnętrznego. Wszystko krzyczało, to było koszmarnie nudne. Te obrazy były, nie wiem, nawet już nie śmieszne, tylko jakieś takie żałosne. Cała fabuła, właściwie nie było żadnej fabuły, nie wiem, o co tam chodziło. A, chyba o to, że Laura ma jakieś dylematy, czy wybrać tego, czy tego i gdzieś tam uciekła i z jakąś, i z koleżanką swoją, nie z jakąś, tylko z tą swoją koleżanką Olo. Przeżywa jakieś upojne chwile, chodzi na jedzenie, zwierza się, gdzieś tam tańczą w jakichś klubach, coś tam kombinują. No i ona jest taka rozdarta, bo właśnie nie wie, co ma począć, bo zakochała się w tym Nachosie. Później jedzie do rodziców i chce się rozwieść z tym swoim Massimo pięknym. O, kolekcję jeszcze jakąś robi modową, to jest może interesujące. W każdym razie ona na pewno nie cierpi tak jak ja teraz z powodu upału, chyba że wyjdzie na dwór tam na chwilę. Ale to pewnie tam jakiś wietrzyk, parasol, coś tam. Przebywa w klimatyzowanych pomieszczeniach, gdyż jest bogata. I stać ją na klimatyzację, poza tym na południu Włoch to może i wszyscy mają, nawet nie tylko bogaci. No i tak sobie, tak się zastanawiam, czy ja bym chciała takiego życia. Takiego życia, jak było w tych trzystu sześćdziesięciu, tym filmie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tej trylogii. I kurczę, za nic w świecie. To jest tak nudne, tak puste. A małżeństwo to jest jakaś parodia, w ogóle nie wiem, co ich łączy, tych ludzi. Kurczę, blaszka. A, a ta trzecia część to mnie po prostu utwierdziła na sto procent, że nie chcę ani takich przyjaźni wśród y, bogatych ludzi, którzy nie wiedzą, co mają począć z pieniędzmi, takich, dobra, już nie chcę mówić, że pustych, ale naprawdę nie wiem, co, Oni chyba z nudów, z nudów to właśnie to wszystko robią, sobie urządzają te różne, te różne romanse, no bo, no bo co tu robić? Ani czytać, ani oglądać czegokolwiek, ani rozmawiać o jakichś fajnych sprawach, ani zwiedzać, tylko te romanse w głowie wiecznie. No, tak to jest. Także życie bogaczy, takich jak tam w tym filmie, nie jest dla mnie i naprawdę nikomu nie polecam. I nikomu chyba jednak nie polecam oglądania tego filmu. Chyba że ktoś naprawdę jest, nie wiem. No bo o właśnie, co jest naprawdę? Albo zdesperowany i chce po prostu zaliczyć całą trylogię, albo chce sobie popatrzeć na jakieś tam piękne widoki, bo widoki są nawet ciekawe, bogate jakieś wnętrza i posłuchać sobie takich piosenek śpiewanych przez, przez Massimo. No i tak naprawdę to chyba Laurze powinnam współczuć. Tej, jeżeli gdziekolwiek na świecie jest taka bohaterka jak Laura, to ja jej współczuję, bo nuda wykańcza. Mimo romansów, mimo jakiegoś pięknego męża i cudnego kochanka, to po prostu wykańczająca nuda. No i tu za chwilę ukaże się, zaraz tu na, w postaci napisów, kilka takich sentencji, które tam padły w filmie, więc sami się przekonacie, że nie warto, nie warto oglądać i być bogatym i pustym. Pa, pa. Mimo wysoce niesprzyjających warunków akustycznych, ponieważ tu za ścianą pracuje pralka i trochę ją słychać, to znaczy to, to są te właśnie niesprzyjające akustycznie warunki. Postanowiłam odczytać sentencję z filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni znowu, no w każdym razie tej trzeciej części, zamiast umieszczać napisów, bo to będzie szybciej, no i tu przy niektórych sentencjach może uda mi się dołożyć jakiś komentarz. No i tak, sentencja pierwsza. Wiem, jak się czuję i czego potrzebuję. I to wygłosiła Laura, gdy była jeszcze chora i osłabiona, a już potrzebowała seksu. I mąż Massimo zwrócił jej uwagę, że może powinni jeszcze poczekać, bo lekarze każą odpoczywać, a ona właśnie na to tak mu odpowiedziała, prychnięciem wręcz, i była zła. Powtórzę jeszcze raz. Wiem, jak się czuję i czego potrzebuję.
Następna sentencja. O, też Laury. Znasz moje korzenie. Olo, czasami prawda nie jest prosta. No i powiem, że nie pamiętam, w którym to było momencie, ale też tak to Laura, na pewno to Laura powiedziała. I to chyba było w momencie, gdy ona była taka rozdarta, czy mąż, czy kochanek i co ona ma począć. Teraz następna sentencja jest to, to są słowa Massimo, czyli małżonka Laury, gangstera. Od kiedy wychodzisz bez pytania? I to było powiedziane wtedy, gdy Laura z koleżanką poszła sobie z rozpaczy z powodu tego rozdarcia wewnętrznego tańczyć do klubu. No i tam ją ten mąż znalazł i tak się właśnie zapytał. A, nawet pamiętam, co odpowiedziała, że od kiedy jestem dorosła, czy od kiedy jestem samodzielna? On to znaczy jednak nie pamiętam. Ale coś ten deseń odpowiedziała. No i o, kolejne. Jesteś cała mokra. Też tak powiedział. A to było po tym, jak yy, ona sobie wyobrażała, że jest z kochankiem, a była z mężem. No i tak właśnie on zauważył, że ona jest cała mokra. Później, o, to jest dobre. Moje małżeństwo jest w dupie, więc stawiam na karierę. Tak? To też Laura powiedziała w tym momencie, gdy, no właśnie, bo właśnie to ona przez większość filmu jest rozdarta i, i tu już chyba powiedziała temu Massimo, że chce się z nim rozwieść i potem podążała do jakiegoś takiego chyba sklepu, bo na jakiś sklep ma z ciuchami, tam y, jakieś własne kolekcje robi strojów. O, a to jest sentencja jej koleżanki. To powiedziała koleżanka Olo y, tuż przed swoim ślubem. Fotograf ma być wysoki i przystojny. Dlaczego? Bo lubię. Ona tak właśnie sobie przygotowywała się do swojego ślubu i tak powiedziała, że chce mieć takiego fotografa. Później chyba tam bardziej uszczegółowiła, że dlatego ma być wysoki, żeby zdjęcia były z góry. A jak będzie mały, no to chyba, że drabina, że fotografa z drabiną będzie potrzebowała. O, i to było takie zabawne. Zasłonię cię swoim ciałem. A, już wiem, to też powiedziała Olo. To wtedy, gdy były na plaży, bo pojechał do Portugalii i tam był ten kochanek, znaczy kochanek ten, którego Laura chyba kochała, później był tym kochankiem, Nacho, czy Nachos, nie wiem, tam różnie o nim mówią. I ona się tam przed nim chowała, bo on, on wygrał jakieś zawody surfingowe, a one były w pobliżu plaży i tak przyjaciółka ją postanowiła tym ciałem zasłonić.
A później, o, takie było. Jeszcze też ta Olo. Mam dużo jej cytatów. Jaka przyjaciółka! Sama poszła na dupczingo, a mnie w pokoju zostawiła o suchym pysku. Bo ta Olo się upiła i Laura wtedy jakiegoś takiego mięśniaka wzięła, żeby ją zamknął w pokoju, żeby ona już nie wychodziła. I, i bardzo była zrozpaczona ta Olo z tego powodu. O, jeszcze ajuto! Ajuto! Krzyczała, tak jak ta załoga G. Coś w ten deseń. To było piękne. Możesz uciec ode mnie, ale nie od swoich uczuć. I to powiedział Nachos. Po, po tym, gdy ona spędziła z nim upojną noc w jakiejś takiej y, dziwnej scenerii, nie wiem, tak coś przeświecało, jakaś tkanina, jakiś księżyc, no, bardzo tam było romantycznie. I ona chyba powiedziała mu, że, że musi wracać do męża, bo nie wiedziała, czy ona z mężem, czy ona z nim. Od męża uciekała do niego, a od niego do męża. I tak się miotała biedna. W każdym razie właśnie nie można uczuć od, nie można od swoich uczuć uciec, jakbyście chcieli wiedzieć. O, i dalej też, bo on, bo się tam okazało, że, że w tej drugiej części Nachos mógł zastrzelić, nie, poczekaj, ktoś tam kogoś chciał zastrzelić, o męża chciał zastrzelić, a on zastrzelił tę osobę. Kto to był? No dobra, nie pamiętam. Natasza Urbańska. O, Nataszę zastrzelił, żeby nie zastrzeliła tego męża. Chociażby miał wtedy ułatwione zadanie i on wyjaśnia, dlaczego tak zrobił. Chcę, żebyś sama mnie zapragnęła. Bardzo pięknie, bardzo pięknie i naprawdę tak, tak uczciwie w życiu. Mimo że to też gangster ten Nachos, ale miał zasady. On jeszcze tam jej obiecywał, że będzie o nią dbał, ale też by było z nim nudno, bo on tylko na tej, w morzu na desce pływał i nie wiem, co on jeszcze robił. No pływał na desce i się ciągle nią opiekował. To tak by sobie spędzała życie. A później ona, o, do męża tak powiedziała Laura. Potrzebuję przestrzeni, by zrozumieć, co czuję. To było głębokie. To było naprawdę głębokie i jak na Laurę, to ja jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, że Laura w ogóle mogła coś takiego wymyśleć. Wymyśliła i pojechała potem do rodziców motocyklem, żeby tam właśnie sobie zrozumieć, co czuje. I tam mamusia jej powiedziała coś bardzo ważnego. Pamiętaj, w związku kobieta musi być egoistką.
I dalej było o tym, że jeżeli kobieta żyje tylko dla mężczyzny, to jest w związku bardzo nieszczęśliwa. Potem były jeszcze takie upojne chwile, takie rodzicielskie z tatusiem. Tatuś kupował szarlotkę, a potem ona, mimo zagrożenia, że Massimo ją zabije, bo nie wybaczy jej tego romansu z Nachosem, powiedziała do tatusia, że musi wracać na Sycylię. I tatuś powiedział okej. W podtekście tak sobie wyobraziłam, trudno, niech cię zastrzeli. A potem na głos powiedział, ale najpierw musisz zjeść szarlotkę.
Nie! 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 Nie!